Zdarza się, że takie niecodzienne okoliczności mobilizują nas do wymyślania czegoś, czego normalnie byśmy pewnie nie wymyślili. No to czas na kolejne pytania i wymyślanie.
Jak wychodzę z domu albo jak są jakieś drzwi, to ja otwieram łokciem, a nie ręką. A ja chowam rękę pod kurtkę i otwieram kurtką.
A ja wyważam drzwi.
Na przykład można poszukiwać ręką. Na przykład można pokazać serduszko.
A jak? Jak to się robi?
Na ręce.
Zamiast podania ręki.
Albo narysować.
Łokciem.
No pokaż jak, bo ja nie wiem, to z Frankiem pokaż.
A ja stopą. Chciałam przytulić Lenę, taką koleżankę Karoli z klasy, ale nie mogłam.
Przytuliła gniazdo. Można mu gadać sobie przez płot. To jest trochę dziwne, że można gadać przez telefon, a sąsiad jest koło mnie.
Na przykład kolega i mieszka w innej klatce, no i razem wychodzą na balkon, no i też tak mogą porozmawiać. I się zobaczyć, ale nie mogą się dotknąć.
I grilla sobie zrobić.
Ja.
Jeden ma jednego, a drugi ma drugiego grilla.
No to podsumowujemy. Zamiast tych fizycznych spotkań możemy spotkać się w internecie lub do siebie zadzwonić. Zamiast podania ręki możemy do siebie pokiwać albo na przykład przywitać się o tak, łokciem.